Siemka, witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj mamy czwartek i doszła do mnie przesyłka od Mateusza XD. Jest to jego nazwa z Facebooka, bo na Facebooku dogadywaliśmy tę wymianę. I co, zobaczymy, co to jest, co tutaj mamy. Znowu jak zwykle nie przygotowałem się i nie wziąłem nożyczek, ale dobra, jakoś sobie poradzę. Już sobie otworzyłem. Słabą baterię. O, tam widzę chyba jakiś autograf czy coś. Wow. Ha, super, dostałem od Mateusza autograf Emmy. Ja już go mam. Mam już autograf Emmy. Nawet dwie sztuki, to będzie moja trzecia, także mam dwie na wymianę. Jeżeli ktoś jest chętny, to proszę pisać na Facebooku. I tutaj mamy prawdopodobnie naszą wymianę i gratisy. Super, wszystko ładnie zapakowane. Zaraz to wszystko zobaczymy. Dobra. Zacznijmy właśnie od tej wymiany. Wow. To są właśnie karty Steamowe Ekstraklasy 14-15. Napisałem mu, żeby jakiś mi tam wysłał za to, co mu wysłałem. Ja mam tych kart naprawdę mało, także mi się przydadzą. Jeżeli tam już trochę, bo już w stanie można kupić saszetkę, a jeżeli trochę jeszcze jakąś tańszą ofertę znajdę, to myślę, że większą ilość tych saszetek sobie kupię. Na razie zamówiłem u Radiana saszetki. Nie będę wam mówił, z jakiej edycji, dowiecie się, jak przesyłka przyjdzie. Także co, na razie wtedy będziemy otwierać tą edycję, którą u niego zamówiłem. No i później może sobie zamówię właśnie te saszetki z Teama Ekstraklasy 14-15. Mamy tak Murawskiego, Wilczka, Przybylskiego, Ziajkę, karty w bardzo dobrym stanie, więc super, Pawelec. Tutaj trenera mamy wchodzącą gwiazdę Szewczyka, Dudę wchodzącej gwieździe, Dudkę na mistrzu obrony i bramkarza Piastu Gliwice na karcie mistrz obrony. Tak to wygląda. Mamy jeszcze drugą paczuszkę. Nieduża wymianka, ale wartościowa. Wow, świetnie. Karty, co warto zauważyć, w idealnym stanie. To bardzo cieszy. O, mamy naklejeczkę, nie wiem, co to za edycja. Ale fajna. Eredivisie. Nie mam takiej naklejki, ale solidnie wykonana, taka twarda dosyć. Fajnie. I mamy tutaj tak Pietruszkę, Rodzickiego, Pajeta, Domingueza i tu Bazówki z Brazylii. Także tak to wygląda. Dzięki za tą wymianę. Trochę na przesyłkę czekałem, ale jak wiecie, ta Poczta Polska różnie pracuje. Także co? Jeszcze do mnie czekam na kilka przesyłek, także na pewno będą w najbliższym czasie filmiki właśnie z przesyłek. Także dziękuję Ci, Mateusz, za tę przesyłkę. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i cześć.